Silnik 1.6 Peugeot Citroen Turbo Diesel. Przyjechał klient z problemem taką. Nie ma mocy i gaśnie auto po odpaleniu. No i okazało się, że wyskoczyła przewód do ładowania, wyskoczył i urwała się taka uszczeleczka. No to będziemy wymieniać na nową, ale to jest najmniejszy problem. O. Wirnik na turbinie goni konkretnie. Ma i osiowy, i taki. Jednym słowem już się nie trzymie całkowicie. Raz. Jest założona nowa uszczeleczka. Cała. Całusieńka jest. To jest stara taka, jest rozerwana. No to teraz mamy nową. I jeszcze to zaraz umocujemy. Ładnie, żeby to było sztywnie i będzie w porządku.